Samochód też trzeba zahamować. To skoro go trzeba zahamować, to proszę zajrzeć, jak wyglądają hamulce. Nie rzucają na kolana, jak to się mówią, i na pewno też nie będą rzucać z opóźnieniem hamowania. Dlatego wlatują tarcze trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Nie jakieś trzysta trzydzieści, tylko trzysta osiemdziesiąt. Idziemy na bogato. I słuchajcie, proszę bardzo, tu już są pomalowane. Zdradzę teraz, cholera, ten. Część nazwy busa. Muszę. Nie? Muszę. Słuchajcie. Proszę bardzo. Volvo Polestar. Prawy, lewy. No ale Volvo Polestar nie jest T R, nie? Niebieski kolor czemu? R K Golfy mają i te wszystkie R-ki wypasione Volkswagena mają właśnie niebieskie zaciski. Dlatego zacisk wylądował niebieski do przodu. R K. Tak? R K. A T? Bo T siedem, bo Volkswagen serii T.